Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj zajmiemy się uszczelnieniem szyberdachu w przyczepie Niewiadów N126. Mam do tego silikon, mam nadzieję, że on będzie funkcjonować prawidłowo, bo przeczytałem na jego etykiecie, że powinien być przechowywany w temperaturze do 25 stopni. Ostatnio mamy solidne upały, a on sobie tak egzystował troszkę kilka dni na pace w Lublinie i myślę, że no mogło być tu więcej niż te 25, ale trudno, działamy. Samo wnętrze przyczepy jest po takim dosyć grubym remoncie, ale myślę, że na ten temat wypowiem się troszkę w innym materiale, a tu skupimy się właśnie na tym, żeby ten szyberdach z powrotem tu przykręcić. Muszę dokonać uszczelnień, bo tu czasem zbiera się woda. Muszę tutaj wyczyścić okolice. No dach wygląda troszkę tak, jakby był po przejściach i tak właśnie jest, jest brudny. Trzeba będzie tutaj wszystko posprzątać, umyć i odtłuścić i wtedy możemy bawić się dopiero z silikonem. Nazbierało się tutaj różnego syfu troszkę, jak to w okolicy drzew. Teoretycznie chyba mogliśmy kupić nowe uszczelki, ale chcieliśmy zrobić ten projekt, że tak powiem, jak najmniejszym nakładem finansowym. No i właśnie tak teraz zauważyłem, że tutaj ten dach jest trochę popękany i są tu dziury. Niedobrze. Wjeżdżają kolejne prace porządkowe, woda, szczota i jazda. Wolę to dobrze zabezpieczyć i odtłuścić, żeby potem nie było sytuacji, że silikon będzie coś tam nieszczelny. Dobra, przemyłem to. Teraz przejadę jakąś ścierą. Poczekamy, aż wyschnie i odtłuścimy. O, słyszałem szerszenia. To nie zostało jeszcze tak fest umyte, jak można by to doszorować i zobaczcie, jaka jest różnica. Cały dach wygląda tak. Dzień dobry. A do odtłuszczenia tych powierzchni użyjemy benzyny ekstrakcyjnej, no to zdrówko. Silikon, jakiego używam, jest to po prostu silikon uniwersalny za dwie dyszki z marketu budowlanego. Dawno czymś takim nie pracowałem, to oczywiście trzeba zrobić otwór, wrzucić to w pistolet i lecimy. <laughs> Zostało mi wiertło, ale dziura jest. I to jest <laughs> najważniejsze. No, śmierdzi standardowo. Kurwa, nie mieści mi się.
Co jest? O, dobra, teraz poszło. Według informacji uzyskanych przez samego siebie doszedłem do wniosku, że muszę silikon właśnie tutaj na tą uszczelkę wypierdzielić, chociaż ona jest jeszcze troszkę mokra w niektórych miejscach. Muszę ją przetrzeć, nim tu nałożę jakikolwiek silikon. No i potem właśnie zrobimy jeszcze jedną warstwę na dach. Potem spróbuję może gdzieś od boku tu podejść i też coś tam wpierdzielić i powinno być dobrze. Lecimy, kochani. Myślałem, że to będzie bardziej przyjemne, a szczerze mówiąc, jakbym miał tak zrobić tego kilka sztuk, to bym się wcale nie zabierał za to. Silikon jest na swoim miejscu. Jest na uszczelce przede wszystkim, która przylega bezpośrednio do dachu przyczepy. I też tutaj były takie lekkie szpary pomiędzy uszczelką a tym plastikiem, więc też postanowiłem, że tam troszkę silikonu wprowadzę i to powinno ten efekt poprawić. No i przechodzimy do montażu. Chwila prawdy. Nie wiem, czy to dobrze wsadziłem. Wydaje mi się, że tak. Dobra, okno w suficie jest na swoim miejscu. Tu troszkę wyszło silikonu, więc jest bardzo dobrze, bo to oznacza, że jest dociśnięte. No i teraz tak, jak ja przykręcę to, co mam przykręcić, to to powinno docisnąć jakby to wszystko do tego dachu i to powinno fajnie zaraz związać. Także idę po ten element. No i zobaczymy jeszcze zaraz, jak to od góry wygląda. Dobra, mam ze sobą ten element, o którym Wam mówiłem. On jest po prostu przykręcany do tego za pomocą śrubek, to fajnie dociska, ściska. Jak tutaj układaliśmy Alufoxa, to właśnie te brzegi, które zostały tak skręcone, fajnie się tu przykleiły, bo były po prostu cały czas dociśnięte do samej skorupy przyczepy, także polecam. Wkręciłem wszystkie śrubki, musiałem się troszkę posłużyć inwencją twórczą, bo oczywiście niektóre oryginalne, które tu były, mi poginęły, ale wydaje mi się, że te zamienniczki też sobie poradziły nieźle. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda od góry. No chyba poszło wszystko zgodnie z planem. Ja dla pewności po pierwsze załatam, tutaj jest taka mega mała dziurka, której wcześniej nie zauważyłem, pracując przy tej przyczepie, więc ją po prostu zakleję silikonem. A tu jeszcze dam taką jedną warstwę po prostu wokół tej uszczelki, rozprowadzę to może palcem i powinno już być szczelnie po każdej stronie, o ile mi się uda dostać na każdą ze stron.
No, silikon jest upchany gdzie się da. Nie powinno nic przeciekać, ale tak jak mówiłem wcześniej, przyjdzie deszcz, to będziemy weryfikować sprawę. Ten daszek w ogóle jest troszkę tu zapadnięty, ale trudno. Moi drodzy, misja wykonana. Udało się nasz szyberdach uszczelnić z każdej strony. Obleciałem to wokoło. Docisnąłem jeszcze paluchem w te szpary, gdzie tam widać było, no w sumie wszędzie, tak żeby ten silikon powchodził w te szpary właśnie. Wydaje mi się, że wszystko jest ok, ale tak naprawdę okaże się, jak spadnie trochę deszczu. Także robota zrobiona.